Witam Was, kochane i kochani, bardzo, bardzo serdecznie w nowym filmiku. E, dzisiaj w ramach piątego? Tak, piątego już dnia tygodnia z Call Me Blondie chciałam Wam opowiedzieć o moich zapachach. Chciałam Wam opowiedzieć o zapachach, które mm, aktualnie posiadam, których aktualnie używam, e, no i które, co tu dużo mówić, e, aktualnie absolutnie uwielbiam. E, ja mam dość mocno sprecyzowany gust, jeżeli chodzi o, o zapachy e, i mój nos e, dobrze wie, co mu się podoba, a co jest takim zapachem, e, którego w swoim pobliżu zdecydowanie nie chcę czuć, więc mam łatwiej o tyle, że, że wiem, jakie nuty mi się, e, jakie nuty zapachowe, czy jakie grupy nut zapachowych mi się podobają i wiem, czego w, w perfumach, czy w wodach perfumowanych, czy w wodach toaletowych e, poszukuję. E, mam nadzieję, że dzięki temu filmikowi odkryjecie e, jakiś zapach, będziecie miały ochotę przejść się do perfumerii, go powąchać i być może stanie się również Waszym ulubionym zapachem. E, oczywiście o ile e, te perfumy, te grupy zapachów, które ja uwielbiam, po prostu przypadną Wam e, do gustu. Jeżeli chodzi o e, takie krótkie, e, krótkie doprecyzowanie, jakich e, ja zapachów szukam, szukam, to na pewno są to grupy zapachów słodkich, grupy zapachów ciężkich, długo utrzymujących się, mocnych, takich, przy których niektórzy dosłownie padają. Natomiast te, te perfumy, takie typy zapachów stosowane oczywiście z umiarem, potrafią rozwinąć się na, na skórze pięknie, potrafią trzymać niesamowicie długo, potrafią być niesamowicie trwałe i ja takiej trwałości w, w tych kosmetykach, tych perfumach, które kupuję, po prostu szukam. Jeżeli chodzi o nuty, to zdecydowanie są to takie nuty orientalno, orientalno-słodkie, waniliowe, kwiatowe, ale czasem też orzeźwiające, także myślę, że w gruncie rzeczy każda z Was powinna znaleźć tutaj choć jeden taki zapach, który wpadnie Wam, którego opis bardziej wpadnie Wam w ucho i będziecie miały ochotę pójść i go na sobie wypróbować. Te kosmetyki, te perfumy, które dzisiaj Wam pokażę, to tak w zasadzie nie perfumy, więc wprowadzam Wam tutaj, Was tutaj mimowolnie w błąd, dlatego że wszystkie zapachy, które Wam pokażę, są z grupy wód perfumowanych. Wody perfumowane to takie, takie kosmetyki, w których stężenie olejków zapachowych wynosi od dziesięciu do dwudziestu procent. Te poniżej dziesięciu procent to wody e, toaletowe, e, co oczywiście oznacza, że musimy za wody perfumowane zapłacić nieco więcej niż za te toaletowe, ale ma to wartość dodaną, dlatego że takie zapachy, nie mówię, że zawsze, ale z reguły trzymają się, utrzymują się na naszej skórze po prostu dłużej, więc moim zdaniem warto e, troszkę dopłacić, bo nie jest to zazwyczaj jakaś kolosalna różnica cenowa e, między wodą perfumowaną a toaletową, ale ja wolę po prostu popsikać się rano i czuć ten zapach do wieczora. I wszystkie zapachy, które Wam dzisiaj pokażę, są trwałe, natomiast zacznę od takiego typowego e, killera. E, jest to, są to perfumy e, Thierry e, Mugler e, Alien. Są te perfumy bardzo popularne i Zobaczę sobie tylko główne nuty zapachowe, żeby to Wam też przekazać. Są, są to perfumy bardzo popularne, pomimo tego, że na naszym rynku są już dosyć długo. Zostały wyprodukowane, wypuszczone w roku dwa tysiące piątym, więc już niedługo dyszka, niedługo dyszka im dobyje, jeżeli chodzi o urodziny. I to są takie perfumy, um, które budzą bardzo skrajne emocje, bardzo skrajne uczucia wywo-, wywołują, dlatego że niektórzy, tak jak ja, są absolutnie nimi oczarowani, są po prostu powaleni na łopatki, a są takie osoby, które po prostu, kiedy czują dosłownie krople tej wody perfumowanej, to po prostu dosłownie mają ochotę umrzeć, pochorować się, zaraz boli ich głowa, więc jeżeli chodzi o ten zapach, to naprawdę radziłabym być uważnym i w przypadku każdego zapachu zawsze proponuję, żeby pójść do perfumerii, popsikać się, wyjść do domu, zobaczyć, jak to się utrzymuje, jak to się rozwija na waszej skórze i czy przypadkiem po prostu ten zapach was nie mdli, nie sprawia, że czujecie się okropnie, bo nie ma nic gorszego, jak zapłacić, nie wiem, dwieście, trzysta, czterysta złotych za butelkę wody perfumowanej czy toaletowej, która wam się podobała, a po której okazuje się, że czujecie się po prostu jak flak i macie ochotę tylko zwymiotować, a nie, wiecie, czuć się pięknie przez cały dzień. E, tak jak mówię, są to perfumy, które są już na rynku dziesięć lat, są bardzo popularne i przez większość kobiet są stosowane na wieczór, dlatego że są bardzo słodkie, bardzo mocne. Jak mówię bardzo mocne, to znaczy, że ja dzisiaj się niczym nie, nie perfumowałam jeszcze właśnie, żeby zrobić sobie tą przyjemność i zrobić to przy Was. Natomiast w momencie, kiedy ja psiknę jednokrotnie na e, swój nadgarstek i później po prostu tutaj delikatnie na szyi czy za, za uszami e, potrę ten zapach, oh, po prostu ja jestem w raju. To takie jednokrotne psiknięcie wystarczy absolutnie. To nie jest zapach, że wiecie, a się tu popryskam, tu się popryskam, tu się popryskam, tu jeszcze na włosy sobie prysnę. Kilka takich pryśnięć na całe ciało sprawia, że w Waszym towarzystwie każdy po prostu padnie na zawał, więc tego raczej nie, nie polecam, natomiast stosowane z umiarem są absolutnie fantastyczne. E, tutaj panują y, nuty orientalno-drzewne. Główne nuty to ambra, jaśmin, wanilia, nuty drzewne, nuty zielone oraz kwiat pomarańczy. E, Taka dobrana kompozycja, tak jak mówię, spra- sprawia, że te perfumy są bardzo słodkie, bardzo intensywne, takie orientalne, trochę takie dziwne, no ale alien to raczej nie jest istota dostępna, która występuje na ziemi, tylko raczej taka, no wiecie, no, no obcy, no co tu dużo mówić, obcy. Natomiast ten zapach naprawdę serdecznie polecam Wam wypró- wypróbować. O ile nie nabawi Was migreny, a Wam się spodoba, no to może nowy, ukochany zapach odkryjecie. Są te perfumy bardzo drogie, dlatego że w, u nas w perfumeriach za wersję trzydziestomililitrową musimy zapłacić od dwustu sześćdziesięciu dziewięciu złotych. I mówię tutaj o wersji takiej, której nie można ponownie później napełnić. Ta moja jest odkręcana, tak jak wiecie, kupowałam ją na lotnisku w cenie dużo niższej. Natomiast ta największa wersja um, o pojemności dziewięćdziesiąt mililitrów w wersji takiej, którą ponownie można napełnić, kosztuje prawie pięćset złotych, bo jest to czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. Ja mam sześćdziesiątkę.
za którą zapłaciłam około pięćdziesiąt funtów. Bardzo się cieszę. No i póki co jest to dla mnie taki nowy zapach, bo nigdy wcześniej oprócz próbek go nie miałam, ale taki, który naprawdę, no powiem Wam, że jest konkretny. Drugie, druga woda perfumowana również, którą chciałam Wam pokazać, to już ta, o której mówię Wam od półtora roku. Dlatego od momentu, że od momentu, kiedy została wypuszczona w październiku dwa tysiące trzynastego roku, ja ją od razu kupiłam, bo to jest zapach dla mnie idealny. Spośród tych wszystkich, jeżeli o którymś miałam powiedzieć, że dla mnie jest idealny, nigdy mi się nie nudzi i jest skrojony na miarę, to właśnie jest, są to te perfumy Michael Kors Sexy Amber. Główne nuty, które tutaj możecie znaleźć, to nuty orientalno-kwiatowe. Występuje tutaj ambra, drzewo sandałowe i białe kwiaty. Jak widzicie, to już jest druga woda perfumowana, w której występuje ambra, co oznacza, że no, to jest, to jest coś, czego ja właśnie w takich zapachach szukam. Jest to woda bardzo trwała, którą już można jakby nieco bardziej obficie się spryskać, natomiast to też nie jest taki zapach, który musimy aplikować nie wiadomo ile czasu, żeby był trwały. I tak, jeżeli tutaj trwałość oceniam na cały dzień, to tutaj Alien, na przykład ubrania, których nie wypierzemy od razu po, po założeniu na ubraniach, on trzyma się po prostu dniami i pachnie tak intensywnie, jakbyśmy dopiero co popsikali. Tak w przypadku tej wody, słodkiej wody perfumowanej Michael Kors Sexy Amber, ten zapach na ciele, przynajmniej ja e, po prostu wyczuwam ten zapach przez cały dzień, a i na, a i na ubraniach on bardzo dobrze się przenosi. Tak jak mówię, mój absolutnie ulubiony zapach i taka butelka o pojemności stu mililitrów kosztuje e, u nas w perfumerii Douglas czterysta dwadzieścia dziewięć złotych. Ja ją też kupiłam e, taniej na lotnisku, pokazywałam Wam już zakupy, więc na pewno, na pewno już ją widzieliście. Natomiast jest, te perfumy są bardzo, ta woda perfumowana jest bardzo wydajna, bo używałam ją nieprzerwanie od października dwa tysiące trzynastego do października dwa tysiące czternastego roku przez rok i na rok mi wystarczyła, więc uważam, że warto sobie raz w roku takie perfumy sprawić, żeby później cieszyć się nimi przez cały rok, bo są naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo wydajne. I one są słodkie, na pewno są delikatniejsze od y, y, tych y, Thierry Mugler Alien, ale też są słodkie, też są mocne, więc też na pewno nie dla każdego. E, trzecia, trzeci flakonik, który chciałam Wam pokazać, to taki, który bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Jest to, są to, jest to woda perfumowana Zara Night. Tutaj ja mam pojemność osiemdziesiąt mililitrów i w sklepach, tych normalnych sklepach odzieżowych, często przy kasach właśnie są takie półeczki, na których te flakoniki wód toaletowych i wód perfumowanych możecie zobaczyć. I ja za taką pojemność osiemdziesiąt mililitrów zapłaciłam siedemdziesiąt pięć złotych. Występuje też w mniejszej pojemności czterdzieści mililitrów za czterdzieści pięć złotych. No jak zwykle te, te większe pojemności są nieco bardziej ekonomiczne i tak naprawdę w przeliczeniu na ilość mililitrów wychodzą nam taniej. Tutaj główne nuty to również orientalno-kwiatowe. Jest to wanilia, bergamotka, róża i piwonia. I te perfumy, ta woda perfumowana jest bardzo słodka, nawet bym nie powiedziała, czy najbardziej słodka z tych wszystkich, natomiast nie utrzymuje się na ciele e, przez dwadzieścia czy tam kilkanaście godzin, natomiast przez te kilka godzin, na przykład jeżeli e, wychodzicie na zajęcia, czy wychodzicie do pracy na te powiedzmy osiem, dziesięć, maksymalnie dwanaście godzin, to one są wyczuwalne. One wi- wiadomo, na początku mocno się rozwijają, z biegiem dnia trochę, trochę jakby takie są wy, wy, wytłumione i tłumione i wy, wytłu, wy, wytłuszczane, chciałam powiedzieć, Wygłuszane przez, przez naszą skórę, ale również dobrze się trzymają, co jest dla mnie dość mocnym zdziwieniem, dlatego że jest to trzeci flakon um, moich, e, właśnie w mojej karierze, e, jeżeli chodzi o perfumy wyprodukowane przez markę Zara i te utrzymują się najlepiej, mają najpiękniejszy zapach, a też wiem, pisałam już o nim na blogu i wiem, że jedna z Was napisała, że to jest Wasz zapach ślubny, więc no nie tylko, nie tylko mi te perfumy muszą odpowiadać, jeżeli ktoś zdecyduje się na swój ślub, czyli no ten, no powiedzmy ważny dzień w swoim życiu, wybrać takie perfumy, to już coś to, coś to musi oznaczać. Piękna buteleczka i też te, te, te perfumy dosyć na długo wystarczają, dlatego że ja je używam od października do grudnia, więc przez trzy miesiące i zużyłam tyle, jak widzicie, a to jest buteleczka osiemdziesiąt mililitrów, więc też naprawdę są fajne. I serdecznie mogę Wam je polecić, chociaż jeżeli chodzi o Zarę, to naprawdę musicie testować. Ja trzykrotnie byłam w, właśnie w sklepie, zanim je kupiłam i trzykrotnie się nimi psikałam, bo jeżeli chodzi o perfumy Zary, to niektóre naprawdę są bardzo nietrwałe. Miałam kiedyś taką piękną, taką przezroczystą buteleczkę z takim różowym płynem i te perfumy nazywały się Vittorio Emanuel Milan. Zapach był piękny, po dwóch godzinach zapachu zero. I ostatnia woda perfumowana, o której chciałam Wam powiedzieć, to jest taka mała roletka, którą kiedyś dostałam w prezencie. Ehm, dlatego, że ja czasami bardzo mam takie natłoki, e, że natłoki podróżowe e, i czasami bardzo, bardzo często wyjeżdżam i wtedy no, zabieranie sto mililitrowej butelki ze sobą e, raz, że może się stłuć, a dwa, przecież jakie to jest ciężkie, więc taki, taki dziesięciomililitrowy maluszek to jest super rozwiązanie. I to jest um, również um, kolejna propozycja marki Zara i ta nazywa się Woman Chocolate i ta już jest taka bardziej płaska. Ja lubię takie zapachy wielowymiarowe, nawet jeżeli są słodkie, to nie lubię, żeby to była sama wanilia, sama czekolada, bo to są zapachy takie nudne, to są takie zapachy, które no łatwo jest zdobyć i takie, bym powiedziała, takie są mm, takie lelum polelum trochę. I jeżeli miałabym wybrać takie największe lelum polelum z tym zapachów i taki najbardziej, najmniej wielowymiarowy, najbardziej jednopłaszczyznowy zapach, to były właśnie by te, bo jest to, są to również nuty orientalno, tym razem waniliowe. Główne nuty to czekolada, kakao, wanilia i żywica bursztynowca. W momencie, kiedy my na, nałożymy je właśnie na, na swój nadgarstek, na swoją dłoń, czy tam potrzemy je za uchem, no bo jest to roletka, więc tak naprawdę możemy je zaaplikować, no, w które miejsce chcemy dokładnie, to czuć taką y, ciemną czekoladę, która z czasem przemienia się w takie kakałko y, i później tą, tą żywicę tak delikatnie czuć, więc nie jest to taki bardzo, bardzo mocny zapach, nie jest też to zapach, który tak super się utrzymuje. Natomiast jeżeli macie ochotę kupić sobie coś takiego małego, wypróbować te zapachy, to tak naprawdę większość tych zapachów e, też czasami wypuszczana jest w formie takich roletek, więc jest to idealna opcja, aby ją wypróbować. E, I wiem, że w promocji możecie nawet dorwać taką roletkę za czternaście piętnaście złotych, więc naprawdę uważam, że czasami warto, o ile tylko znajdziecie taki zapach, który oczywiście Wam się podoba. Jeśli na aparacie pojawia się informacja karta zapełniona, oznaczać to może tylko tyle, że po prostu za dużo gadam. Na całe szczęście to już wszystkie wody perfumowane, o których chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, które chciałabym serdecznie ze swojej strony polecić.
Dajcie mi znać, jakie są Wasze ulubione zapachy, jakie są nuty, jakich nut poszukujecie w zapachach, no i właśnie jakie są ich konkretne nazwy. Z chęcią, będąc w perfumerii czy w drogerii, zerknę na nie, powącham je i być może też odkryję dla siebie coś nowego. Także co, za oglądanie Wam dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Widzimy się jutro w szóstym dniu tygodnia z callmeblondieee, więc co? Pa, pa!